Powoli zbliżamy się już do końca roku kalendarzowego. Proszę powiedzieć, jak wyglądał ten rok na terenie gminy Regnów, co udało się zrobić, a czego być może się nie udało i trzeba będzie robić dopiero w kolejnych latach.
Myślę, że ten rok rzeczywiście był rokiem bardzo, ale to bardzo pracowitym. Udało nam się dzięki wsparciu instytucji zewnętrznych zrealizować w zasadzie wszystkie projekty, które mieliśmy zaplanowane i założone, żeby do realizacji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy, które będziemy jeszcze kończyć w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, to jest przede wszystkim stacja uzdatniania wody. Jesteśmy na etapie już, tak myślę, realizacji inwestycji w pięćdziesięciu procentach. Zaczęliśmy ją w tym roku w lipcu, ale mam nadzieję, że woda już z Nowego Suwu popłynie na koniec, na koniec maja. Fajnie było, żeby to już rzeczywiście w tym takim okresie, kiedy pobór wody jest największy, nowy S U W już spełniał swoje zadanie i był wpięty do istniejącej sieci wodociągowej. Także to zadanie nam przeszło na rok przyszły. Natomiast pozostałe zadania udało nam się zrealizować. Zostało jeszcze półtora miesiąca. Jesteśmy już na końcówce realizacji inwestycji dużej, takiej drogowej, budowa drogi w strefie przemysłowej. Myślę, że do końca, do końca listopada spokojnie powinniśmy tą inwestycję zrealizować i rozliczyć. No to też, no jednak to jest dla takiego małego samorządu jak, jak gmina Regnów dwa miliony trzysta realizacja inwestycji, to no jest to spory wydatek. Natomiast no, <clears throat> skończyliśmy tak naprawdę już, już taki ostatni etap, który był odkładany na bodajże z trzech lat, bo trzy podejścia podchodziliśmy do realizacji dokończenia infrastruktury sportowej, dokończenia bieżni. To też, to też były niemałe środki, ale dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi udało się tą inwestycję dokończyć, także już infrastrukturę sportową mamy domkniętą i ja jestem dumny z tego, że rzeczywiście kompleks boisk i z bieżnią z poliuretanu mamy oddaną do użytkowania. Obiekt ogrodzony. Myślę, że to jest taka na skali powiatu jest taka perełka, bo, bo rzeczywiście jak Koledzy samorządowcy mówią, mamy wszystko zlokalizowane w jednym miejscu i rzeczywiście to widać, <clears throat> począwszy od dużego boiska sportowego, po orlik, kort, boisko wielofunkcyjne, no i teraz dołożyliśmy bieżnię, także ta infrastruktura jest zrobiona. Natomiast z, udało nam się zrealizować, powiedziałbym, dużo, bo inwestycji drogowych, bo wybudowaliśmy oprócz kilometra dwustu metrów nowej drogi w strefie przemysłowej, to położyliśmy samych asfaltów, łącznie ponad, ponad trzy kilometry dróg betonowych. To samo, łącznie w tym roku wybudowaliśmy siedem kilometrów nowych nawierzchni drogowych, także to jest naprawdę bardzo dużo. Zabukowane już mamy podpisaną umowę z wojewodą na budowę jeszcze z, ze środków dwa tysiące dwudziestego czwartego, jeżeli chodzi o budowę dróg samorządowych. Z rezerwy udało nam się załapać na, na środki. Mamy do położenia nakładkę na odcinku dwa tysiące czterysta, ale będziemy to realizować. Mamy środki w tym roku, ale w tym roku wiem, że już tego nie uda nam się zrealizować ze względu już na pogody, ale przygotujemy wszystkie procedury, żeby tą, tą inwestycję, przede wszystkim postępowanie przetargowe rozstrzygnąć w tym roku, a samą realizację będziemy chcieli, myślę, że do końca kwietnia oddać już drogę do użytkowania.
I gdzie ta droga będzie?
To jest droga łącząca dwie drogi powiatowe w miejscowości, w miejscowościach Nowy Regnów, Annosław. Także e, drogi naprawdę idą fajnie. Zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Mamy przygotowane już dokumentację i złożone wnioski na budowę dwóch odcinków dróg. To jest miejscowość Rylsk i Rylsk Duży. To też są nakładki w ramach budowy dróg samorządowych. Także zobaczymy, jakie będą rozstrzygnięcia, jakie środki będą pokazywały się na rynku. Także myślę, że idziemy w dobrym kierunku. W przyszłym roku przede wszystkim chcemy przygotować dokumentację, żebyśmy byli gotowi już, bo takim jeszcze, takim moim dużym marzeniem jest Przygotowanie zagospodarowania przestrzeni wokół zbiornika małej retencji w Regnowie i też gdzieś tam w takich planach dalekosiężnych mamy budowę dróg, ścieżek rowerowo-pieszych, oświetlenie całego obiektu, przygotowanie całej infrastruktury. No taki, myślę, że pięć milionów takie drobne nam, nam są potrzebne na realizację tego, tego zadania, ale na pewno pierwszy rok przygotowanie dokumentacji, szukanie środków, mam nadzieję, że one się...
Chciałam powiedzieć, że proboszcz jest.
Tak? Mam nadzieję, że te środki się pojawią i będziemy mogli spokojnie to realizować. Przyszły rok rzeczywiście też intensywny, bo sama stacja kosztuje nas ponad cztery miliony złotych, cztery dwieście, także sześćdziesiąt procent samego finansowania mamy w przyszłym roku. To jest ponad dwa i pół miliona złotych, które musimy wygenerować na to, żeby tą inwestycję dokończyć. Plus mam nadzieję, że nie mamy możliwości budowy sieci kanalizacyjnej, ale idziemy w kierunku, żeby dokończyć. Mamy chętnych na budowę przydomowych oczyszczalni ścieków. Mam nadzieję, że środki pojawią się i będziemy mogli tą inwestycję realizować w przyszłym roku, także żeby tą gospodarkę wodościekową podopinać tak, żeby już nam nic nie, nie brakowało. Są marzenia, mam nadzieję, że uda się je zrealizować, a marzenia to jest jedno, natomiast za tym muszą iść przede wszystkim finanse. Mam nadzieję, że przy inwestycji, którą kończymy, budowie drogi w strefie przemysłowej, otworzy się nowe okienko dla inwestorów i, i mam nadzieję, że podmioty zewnętrzne przyjdą na nasz teren, żeby inwestować. Co za tym będzie szło, gdzieś tam myślę, że stanowisko, stanowiska pracy, co mam nadzieję nakręci społeczeństwo po to, żeby na gminie Regnów się osiedlać, bo no bez mieszkańców też za dużo nie zwojujemy, a tak naprawdę ten niż demograficzny to nie tylko dotyczy kraju, ale i też ma to ujemne skutki na tutaj, na, na, na przełożenie na naszą gminę. Także mam nadzieję, że jedno z drugim uda się, uda się połączyć i, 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 i wszystko będzie szło w dobrym kierunku. Tym bardziej, że, że chcemy od września I też mam nadzieję, że, że zima pozwoli nam na to, żeby przygotować infrastrukturę pod stworzenie. Pozyskaliśmy środki na utworzenie klubu Malucha. To jest przedział wiekowy od zero trzy dla takich małych dzieci, dziesięć osób, adaptacja pomieszczeń po aptece. Także dostosowanie, dostosowanie obiektu i a realizacja już w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Myślę, że to też gdzieś spowoduje to, że, że ludzie młodzi przede wszystkim będą widzieli, że no tutaj jest potencjał, jest możliwość rozwoju dla siebie, ale i dla, dla swoich pociech. Są warunki ku temu, żeby gdzieś tam tu się osiedlać i gdzieś inwestować i zamieszkać. Także, a na tym nam najbardziej zależy.
Powiedział Pan o marzeniach, ale jak rozmawialiśmy na początku roku, to jednym z takich marzeń była chociażby ta droga w strefie przemysłowej. No i dzisiaj ją praktycznie już mamy, więc te marzenia w gminie Regnów dość szybko się realizują.
<laughs> Tak, tak, tak. No to tutaj to, to no rzeczywiście, no, pomysłów mamy dużo, no, gdzieś tam to wszystko trzeba porozkładać w czasie, ale ja jestem dobrej myśli, że, że wspólnie, jeżeli naprawdę, jeżeli chodzi o przede wszystkim o, nie ma zgrzytów między tutaj samorządem, radą przede wszystkim, z radą mi się współpracuje bardzo dobrze i, i, i myślę, że wszyscy są, nie ma osób, które by negatywnie mówiły o tym, że, że w samorządzie dzieje się coś nie tak. Także, a to jest, ta współpraca jest bardzo ważna i myślę, że jeżeli nie ma zgrzytów, jest dobra współpraca, to, to te marzenia i gdzieś tam założenia takie uda się realizować. A, a czas pokaże, jakie środki pojawią się na rynku, co będziemy mogli, także, ale żeby to realizować, musimy się obłożyć tak zwaną papierologią, także być przygotowanym z projektami, żeby być gotowym, tak? <clears throat> Jest ogłoszony nabór, my jesteśmy do niego gotowi i, i go realizujemy. Tak samo i w środowisku tutaj naszym parafialnym, gdzie wspólnie z proboszczem udaje nam się realizować już teraz, też jesteśmy na etapie już kończenia takiego projektu osuszania, osuszania kościoła i utworzenia, dokończenia elewacji zewnętrznej, otworzenie piaskowców. No, jest to trudne zadanie, natomiast i, Finansowo, no, też projekt prawie opiewa na, na kwotę siedemset tysięcy. Parafii nigdy nie byłoby stać, żeby z własnych środków taką inwestycję realizować. Mamy złożony kolejny projekt na renowację stolarki okiennej. No mam nadzieję, że gdzieś to jest projekt złożony w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ale no, sukcesywnie mam nadzieję, że, że tą współpracę widać. Zaczęliśmy, zaczęliśmy od wykonania elewacji zewnętrznej, malowania kościoła. Zrobiliśmy staw, także wspólnie na pewno uda się zrobić o wiele, wiele więcej, a czym więcej rąk do pracy i, i, i głów po to, żeby gdzieś tam te wspólne pomysły tworzyć, a my jesteśmy po to, żeby szukać środków i, i to wszystko realizować. Także e, naprawdę mm, ja jestem optymistą, jeżeli chodzi o inwestycje. E, to myślę, że one będą szły do przodu, a to widać, bo, bo przede wszystkim gdzieś tam zadowolenie społeczeństwa to też jest, no, to jest budujące, tak, bo, bo jeżeli ktoś mówi, że no fajnie, że taka inwestycja została zrealizowana, nigdy, jak słyszałem głosy mieszkańców, że ja sobie nigdy nie wyobrażam, że taka inwestycja gdzieś tam w mojej miejscowości powstanie. Także to mnie naprawdę bardzo cieszy i buduje, także i mobilizuje do realizacji pomysłów i, i założeń, które sobie gdzieś tam zakładamy i, i do przodu. Także, także powtarzam, dobra współpraca naprawdę buduje i przy dobrej współpracy możemy zrobić o wiele, wiele więcej niż samemu liczyć tylko i wyłącznie na siebie.
Od jakiegoś czasu mówi, to jest właśnie ten zagospodarowanie zbiornika wodnego, jego otoczenia i mówi Pan, że chce się Pan przygotowywać właśnie do tego zadania, drugiego zadania, ale czy są jakieś szanse, że już w przyszłym roku coś się mogłoby wydarzyć? Czy to są, tak jak Pan powiedział, na razie te wstępne prace przygotowawcze związane z przygotowaniem wszelkiego rodzaju dokumentacji?
<clears throat> No aż tak daleko nie chciałbym wbiegać, bo to jest Obiecać coś jest łatwo, natomiast później jest...
Niektórzy politycy potrafią mówić w wywiadach, że cóż, że szkodzi obiecać.
No tak, ale ja, ja nigdy nie byłem politykiem i pewnie nie będę, bo to nie jest, to nie jest moja bajka i ja to zawsze powtarzam, że, że są osoby do pracy, do których ja się zaliczam i, i no nie, no tutaj pewne rzeczy musimy usystematyzować, skończyć po to, żebyśmy mogli skupić się nad innymi rzeczami. Także, ale no jeżeli tutaj mówimy o przygotowaniu się do, nie mówię, że to będzie wszystko realizowane jednocześnie, bo pewnie się tak tego nie da. Też będziemy musieli to podzielić na etapy, ale, ale, ale myślę, że koncepcję mamy przygotowaną, wiemy, jak, jak, jak to zrobić. Mówię, no jeżeli pojawią się środki na rynku, a myślę, że takie się pojawią, to my, my chcemy być na to przygotowani i gotowi, żeby aplikować o, o środki i ich pozyskać. Czy to będą, czy to będzie jeden, dwa, trzy etapy, nie wiem, ale, ale myślę, że, że, że to jest takie, takie, takie nie tylko moje marzenie, ale tą taką chcielibyśmy gdzieś tam to dopiąć i mam nadzieję, że, że, że wszyscy z tego, z tej infrastruktury będą mogli, mogli korzystać i będą zadowoleni i tak naprawdę gmina będzie na tyle otwarta, żeby każdy chciał przyjechać, zatrzymać się, a mam nadzieję, że i osiedlić.